Hej wszystkim, witajcie ponownie w kolejnej odsłonie BogutynMłyn od kuchni. Dzisiaj przemieścimy się ponownie do Azji z racji tego, że sklep poszerzył asortyment swój o produkty azjatyckie, z czego bardzo Was gorąco zapraszam i polecam do próbowania. Dlatego też między innymi dzisiaj kolejna, kolejna inspiracja azjatycka, jeśli nie macie pomysłów, jak można wykorzystać różne produkty. Do tego dzisiaj zrobimy danie, które pozornie może wyglądać na trudne danie, natomiast bardzo jest prostym. Tym bardziej, że myślę, że, że wiele osób już zna to danie. Tak naprawdę to, to jest przystawka, tak naprawdę. Dokładnie chodzi tutaj o sajgonki, inaczej spring rollsy. Chrupiące spring rollsy w arkucha, arkuszach z ciasta. Wiele ludzi jadło je, wiele ludzi zastanawiało się, myślę, że jak je robić. I dzisiaj się przekonacie, jak to, jak to można zrobić. I to jest naprawdę prosty przepis, jednak troszeczkę wymagający, jeśli chodzi o przygotowanie warzyw, bo tych warzyw jest sporo, jednocześnie też są tutaj grzyby w tym przepisie, to będą wegetariańskie spring rollsy. Ogólnie będziemy potrzebować sporo warzyw, jak wspominałem. Dokładnie to będzie cebulka, marchewka, por, to jest kolendra posiekana, grzyby mun, grzyby shiitake, wcześniej namoczone w ciepłej wodzie i później pocięte, kapusta czerwona, czosnek, imbir i kolejna, kolejny kolendra do dekoracji. Do tego będziemy potrzebować żółtko jajka rozbełtane do zamykania naszych arkuszy i nasz sos do przygotowania farszu, a dokładnie to będzie sos ostrygowy wymieszany razem ze sweet chili o, ze smakiem kaf- kafiru. Do smażenia użyjemy olej chiński sezamowy. No i tak naprawdę jeszcze na koniec, później do, jako dipping sauce u, użyjemy właśnie specjalnie e, dedykowany sos sweet chili do spring rollsów. Więc zostańcie z nami i zobaczcie, jak będzie pysznie. Dzisiaj będą, dzisiaj będzie kuchnia tajska. Zaczynamy ogólnie od odpalenia naszego palnika i nagrzania naszego woka. Wok musi być naprawdę bardzo gorący. Dobra, okej. Słuchajcie, zaczynamy. Leję około czterech do sześciu łyżek oleju sezamowego. Olej sezamowy jest bardzo intensywny w smaku, ale to jest specyficzny produkt. Jeśli chodzi o kuchnię azjatycką, dalekowschodnią, zamieszam.
Trochę dymi, syczy. Do tego dorzucamy od, od razu czosnek. Sporo czosnku, sporo czosnku. I mieszamy. Tak jak makaron się gotuje do, do momentu al dente, tak samo i te warzywa. One mają być chrupkie, ale zarazem nie dogotowane, rozgotowane do końca. Już tam się cebulka oszkliła. To jest moment, żeby wrzucić imbir. Sporo imbiru, tak? Nie bójcie się, nie, nie, że, że to jest nie wiadomo jaka niewyobrażalna ilość, bo to nie jest tak naprawdę dużo. No i lecimy z resztą warzyw. Kapusta, por. Wszystkie warzywa mają być pocięte na cienkie paski lub drobne kawałki. Tym się charakteryzuje właśnie kuchnia azjatycka, że dużo rzeczy się robi na szybko, czyli się szybko smaży, przez co warzywa, wszystkie produkty muszą być pokrojone w drobne kawałki, żeby, żeby się, żeby doszły w odpowiednim czasie i żeby uzyskać odpowiedni efekt. Nasze warzywa zaczynają się smażyć. Daję trochę kolendry, ale nie, nie całą jeszcze. Wszystkie gramatury i ilości yy, będą podane na stronie poniżej. I mieszamy. Pamiętajcie, warzywa mają być dobre, dobrze pomieszane. Jeśli macie mniejszą patelnię, przygotujcie sobie mniejsze proporcje. Ja mam dużo odbiorców dzisiaj, więc robię sporą ilość. Dodaję grzyby w tym momencie. Nie wiem, nie wiem, czy wspominałem o oleju, który będziemy potrzebować do usmażenia naszych sajgonek, który tutaj sobie już wcześniej przygotowałem. I odpaliłem go na, na mały ogień, żeby już się powoli grzał, gdyż wszystko tutaj się szybko dzieje. Wrzucam resztę kolendry, która tak naprawdę podkreśli i podkręci cały smak naszego farszu. Teraz dodaję troszeczkę soku z cytryny dla przełamania smaczku. I słuchajcie, to jest moment na to, żeby teraz dodać sos. Wbrew pozorom sosu jest niedużo, jednak to wystarczy. I dobrze mieszamy. Już za chwilkę nasz farsz będzie gotowy, praktycznie już jest gotowy. Pamiętajcie, nasze warzywa nie mogą być rozgotowane. Mają być jeszcze chrupkie, al dente. To jest bardzo, bardzo istotne. Sam proces jest bardzo łatwym procesem i wbrew pozorom, jak mówiłem, to danie się wydaje trudne.
Ale też jest to szybkie danie. Jedynym, jedynym długi, długą czynnością jest przygotowanie warzyw. Nasz farsz wygląda dla mnie na gotowy. Ostatnie mieszanie. Jak kręcić spring rollsy? Przede wszystkim musicie położyć arkusze rogiem w swoim kierunku. Żeby nie był, nie był tak, tylko po prostu rogiem w waszym kierunku. I kładziemy mniej więcej na środku, ale troszeczkę poniżej arkusza. Farsz to sami jak widzicie. Około dużej łyżki, może półtorej. I zaczynamy od zamykania boków. To jest bardzo ważne. Najpierw zamykamy boki, a później wzdłuż i zwijamy. Pod koniec właśnie to jajko, o którym wspominałem, że będziemy używać, używamy do zamykania arkusza, bo czasem jest taka sytuacja, jeśli nie zrobimy tego, otworzyć się może. I odkładam sobie na bok. I tak robimy to, aż wykorzystamy cały farsz. No dobra, kochani, słuchajcie. Po y, skręceniu wszystkich y, sajgonek jest to czas na to, aby je wrzucać do głębokiego oleju. Możecie też zrobić to w inny sposób. W międzyczasie, kiedy y, y, skręcacie jedne, może, możecie już smażyć drugie. Ja natomiast skręciłem wszystko już na raz i teraz będę smażył po kolei. Czas, jaki powinno się smażyć, to jest około trzech czterech minut. Temperatura oleju sto siedemdziesiąt do stu osiemdziesięciu stopni. Maksymalnie, żeby, żeby nam się nie spaliło. Albo ewentualnie do osiągnięcia koloru złoto-brązowego i chrupkiej skórki. Tak naprawdę to, to będą chwile. I teraz tak. Pamiętajcie o papierze do odsączenia yy, nadmiernego nadmiaru tłuszczu. Ja już sobie pozwolę nasz dipping sauce otworzyć. Mm, pięknie pachnie. Uh! Właśnie, zapomniałem, że on jest taki płynny. Dobra, sos mamy przygotowany. Zobaczcie, jak szybko to się dzieje. I teraz posłuchajcie jeszcze tego. Chrupkie są.
Obiecuję Wam, że ten farsz, te proporcje jest, jest skazany na sukces. Ale zawinięty w te owe arkusze to już w ogóle petardę. Jeśli są tutaj z nami zwolennicy kuchni azjatyckiej, to naprawdę musicie spróbować tego przepisu, który jest bardzo prostym przepisem, a w połączeniu z, ty, z tymi wszystkimi składniczkami to jest petarda. Jeszcze taka jedna ciekawostka. Jeśli załóżmy rozmiar tych sajgonek Wam przeszkadza, w sensie takim, że jak dla Was za, du- za duże jest, możecie sobie śmiało pociąć ten arkusz na kolejne cztery mniejsze kwadraty i po prostu w ten sam sposób zwinąć sobie mniejsze yy, te spring rollsy, takie jakie one są często popularne yy, do kupienia yy, w sklepach, gotowe w pudełkach, takie małe w paczkach, yy, gotowe do smażenia, mrożone. To, to jest taka sam, taki sam rozmiar. Tniemy na cztery, jednocześnie ilość się zwiększa, ale też jednocześnie ilość pracy. <laughs> Ok, słuchajcie, nasze sajgonki, ostatnie nasze sajgonki już yy, dochodzą, więc to jest moment na to, żeby zatalerzować je. Pomimo tego, że to jest prosta przystawka, postarajmy się jakoś w miarę ładnie yy, ją przystroić. Więc tak myślę, że będzie fajnie. Jak jakoś pokładamy je na krzyż co najmniej, na skos, żeby dodać trochę dynamiki. Zostawię nasz sosik na razie na stronę. Nie wiem, czy już wspominałem wcześniej, ale akurat ta ilość farszu, ta gramatura, która jest podana w przepisie, była na, wyliczona na około dwanaście arkuszy, czyli około dwunastu spring rollsów. No i pięknie talerz nam się wypełnił. Do tego słuchajcie, troszeczkę może listków kolendry, która naprawdę mocno podkręca smak całego farszu i, i tych spring, spring rollsów. Nie pomijajcie żadnego kroku, żadnego składnika. A jeszcze, tak żeby może było ciekawiej, mam tu fajne kiełki.
Co to za kiełki?
To są kiełki grochu, które są przepiękne, do tego naprawdę mocno, intensywnie smakują. Uwielbiam je. Oto nasze spring rollsy, nasze sajgonki. Słuchajcie, polecam każdemu bardzo gorąco. Słuchajcie, śledźcie nas, obserwujcie. Za każdym razem będzie coś pysznego, coś smacznego. Jeśli macie jakieś, jakieś yy, życzenia albo jakieś pytania, śmiało piszcie w komentarzach i zapraszamy jeszcze raz serdecznie. Smacznego!
Dobry wieczór, dobry wieczór Państwu. Dziś y, y, przeniesiemy się w podróż w daleką Tajlandię. Ten głęboki, owocowy smak. Wyciągamy, mmm, ambrozja na moje podniebienie.